Zwycięstwo Zielonych na zielonym terenie w Zielonej Górze, krótko mówiąc, 2-1, Paweł Piceluk, brameczka i wreszcie gra na swojej ulubionej pozycji, co najważniejsze było dzisiaj widać, czy zgodzisz się z tym stwierdzeniem?
To znaczy powiem tak, jeśli chodzi o sam mecz, przyjechaliśmy tu po zwycięstwo. Być może to zachwianie przy rzucie rożnym troszkę nas wybiło z rytmu, ale doprowadziliśmy do wyrównania i oczywiście do doprowadzenia zwycięskiej bramki, tak? Jeśli chodzi o moją pozycję, to początkowo wychodziłem na skrzydle i zostałem idealnie obsłużony przez Karola. Nie pozostało mi nic innego, jak tylko ograć bramkarza i umieścić piłkę w siatce. Przez bodajże 15-20 minut grałem jako wysunięty napastnik. No powiem szczerze, no dobrze się czuję z przodu, mam tę inklinację do gry ofensywnej, także no uważam, że dobry mecz dzisiaj w moim wykonaniu.
Grzegorz Rasiak złapał kontuzję, nie wiadomo jak długo będzie musiał pauzować. Chyba oznacza to, że tak naprawdę w najbliższych spotkaniach zagrasz już na tej pozycji najbardziej wysuniętej. Będziesz mógł udowodnić wszystkim zgromadzonym, że Paweł Piceluk to nie tylko podania i co najwyżej wejścia ze skrzydła z golami, ale także uderzenia z samego pola karnego.
To znaczy tutaj nie rozpatruję tego tak, że teraz Grzesiek doznał kontuzji. Są jeszcze koledzy, czy Karol Gregorek, czy Łukasz Spławski, którzy też prezentują też formę na treningu, także trener będzie miał ból głowy. Ja oczywiście pokazałem dzisiaj charakter i to, że potrafię zdobywać te bramki. No i myślę, że na najbliższym spotkaniu wyjdę od pierwszej minuty, a czy wyjdę na skrzydle, czy wyjdę na typowej dziewiątce, to już czas pokaże.
Moje ostatnie pytanie dotyczy bardziej już stref defensywnych. Można powiedzieć, że dzisiaj tak naprawdę Zielona Góra głównie królowała tym, że ma dobrze opracowane i przygotowane stałe fragmenty gry, natomiast poza tym ciężko im było składać jakiekolwiek akcje. Zgodzisz się z tym stwierdzeniem i co by należało poprawić w Warcie Poznań, żeby mniej więcej mieć takie same groźne te stałe fragmenty?
Nawiązując do pytania właśnie tutaj, Zielona Góra wykorzystała nasze zachwianie przy stałym fragmencie. W przekroju całego spotkania nie stworzyli jakichś dogodnych sytuacji, które by mogli zamienić na bramkę. Myślę, że w sumie dzisiaj zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Wybroniliśmy zwycięstwo i oby tak dalej, oby ta passa trwała i trwała do końca.